Czy zauważyliście kiedyś, że planujecie sprawdzić telefon, social media tylko na chwilę, a po pół godziny nadal scrollowaliście bez celu? A może przyłapaliście się na tym, że odruchowo sięgacie po telefon, kiedy tylko pojawia się moment ciszy lub nuda, albo chwilka wolnego czasu w pracy czy też w domu? Nie jesteś w tym sam lub sama. Według najnowszych badań przeciętny użytkownik potrafi spędzić nawet dwie i pół godziny dziennie na scrollowaniu mediów społecznościowych. To ponad trzydzieści siedem dni w roku i ponad miesiąc naszego życia każdego roku. Jeżeli chcemy żyć długo i szczęśliwie, pomyślmy sobie, że za x czasu w bardzo starym wieku ile lat zmarnowaliśmy na scrollowanie social mediów. Dzisiaj powiemy sobie, przyjrzymy się bardzo dobrym pytaniom, dlaczego nie możemy przestać scrollować? Co jest takiego w tych social mediach i telefonie, że wciągają nas niczym czarna dziura, z której trudno się wydostać? Odkryjemy psychologiczne mechanizmy, które sprawiają, że nasze palce i oczy automatycznie przesuwają się po ekranie i na niego patrzą. Poznamy strategie, które pomogą nam odzyskać kontrolę nad tym nawykiem. Bo media społecznościowe nie są zaprojektowane przypadkowo. Ich twórcy zatrudniają całe zespoły specjalistów, takich jak psychologowie, socjologowie, specjaliści od uzależnień, projektanci, których zadaniem jest maksymalizacja czasu, jaki spędzamy w danej aplikacji czy też w telefonie. Możemy się przyjrzeć tym kluczowym mechanizmom. Pierwszy z nich to nieskończona taśma treści. Może niektórzy starsi, którzy słuchają, pamiętają czasy, gdzie strony internetowe miały swój koniec. Dziś większość platform używa tak zwanego infinite scrolla, czyli nieskończonego przewijania, gdzie nowe treści ładują się automatycznie. To eliminuje naturalny moment decyzji, kiedy moglibyśmy przerwać i zastanowić się, czy chcemy kontynuować. Badania pokazują, że użytkownicy spędzają o pięćdziesiąt procent więcej czasu na stronach z nieskończonym scrollowaniem w porównaniu do tradycyjnych stron z paginacją, czyli ilością stron, które trzeba przeklikać, aż dotrwamy do końca. I już tutaj na samym początku widzimy, że ewolucja, nastąpiła ewolucja. Tak jak człowiek ewoluował przez miliony lat, tak social media i ich wpływ na nas ewoluuje, ale w znacznie szybszym, zastraszającym tempie. Kolejną rzeczą jest zmienność nagród. Każde przewinięcie dostarcza nową treść, która może nas rozśmieszyć, zainspirować, zszokować lub zirytować. To klasyczny przykład tak zwanej zmiennej nagrody, mechanizmu, który jest fundamentem uzależniającym na przykład w grach hazardowych. Nigdy nie wiemy, co pojawi się jako następne.
Nigdy nie wiemy, czy coś zyskamy, czy też może stracimy, co powoduje wydzielanie dopaminy, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za odczuwanie przyjemności i motywację. Do tego może dojść coś pochodnego, jak adrenalina na przykład. Kolejną sprawą jest personalizacja i algorytmy. Algorytmy uczą się naszych preferencji i pokazują nam treść, które z większym prawdopodobieństwem zatrzymają nas na dłużej. Im więcej scrollujemy, tym lepiej nas poznają, tworząc spersonalizowaną pętlę dopaminową. To jak powiedzmy znajomy kelner w naszej restauracji, który dokładnie zna nasze gusta i zawsze przynosi lub poleci coś, co wie, że nam posmakuje. On ma dostęp do naszych najgłębszych preferencji i słabości. Straszne jest, że dzisiaj algorytm zna cię czasem lepiej niż twoi bliscy. To przyznasz bardzo niepokojące. Kolejną rzeczą jest efekt tak zwanego FOMO, Fear of Missing Out. Obawa przed przegapieniem ważnych informacji to potężny czynnik napędzający nasze scrollowanie. Badania pokazują, że pięćdziesiąt sześć procent użytkowników mediów społecznościowych doświadcza FOMO. Ten psychologiczny mechanizm jest wzmacniany przez powiadomienia i wskaźniki aktywności, które sygnalizują, że dzieje się właśnie coś ważnego. Możemy problem też poznać ze strony neurobiologicznej. Co tak naprawdę dzieje się w naszym mózgu, kiedy scrollujemy, kiedy korzystamy z telefonu? Za każdym razem, gdy otrzymujemy lajka, komentarz lub natrafiamy na interesującą nas treść, nasz mózg uwalnia dopaminę. Ta substancja nie jest dokładnie bezpośrednio hormonem szczęścia, jak się powszechnie uważa, ale neuroprzekaźnikiem związanym z oczekiwaniem na nagrodę i motywację do działania. Scrollowanie tworzy tak zwaną pętlę dopaminową. Szukamy stymulacji, natrafiamy na interesującą nas treść, otrzymujemy zastrzyk dopaminy, po czym chcemy więcej, więc scrollujemy dalej. Badania z wykorzystaniem F M R I, czyli funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, pokazują, że takie same obszary mózgu aktywują się podczas korzystania z mediów społecznościowych, jak podczas jedzenia czekolady czy otrzymywania pieniędzy lub uprawiania seksu. Kolejnym ważnym czynnikiem jest multitasking i podzielność uwagi. Scrollowanie często towarzyszy innym czynnościom. Oglądaniu telewizji, pracowaniu, rozmowie, jedzeniu. Nasz mózg przez to przyzwyczaja się do ciągłej stymulacji i fragmentarycznej uwagi. Z czasem staje się to wręcz nawykiem, potrzebą. Ciszę i brak bodźców zaczynamy odczuwać jako coś nieprzyjemnego, a nawet stresującego.
To stąd bardzo dużo ludzi może mieć przeświadczenie, że ma A D H D, a oni są po prostu rozstrojeni, jeżeli chodzi o uwagę i możliwość skupienia. Badania pokazują, że po zaledwie dziesięciu minutach intensywnego korzystania z mediów społecznościowych nasza zdolność do koncentracji znacząco się obniża, a efekt ten może trwać nawet przez godzinę. Także jeżeli mamy się zebrać za coś konkretnego, wziąć się do pracy, no to raczej ciężko będzie od razu to zrobić i sprawnie, gładko po scrollowaniu i dopełnieniu się tą dopaminą i rozproszeniem uwagi. Ważna też jest neuroplastyczność i zmiana struktury mózgu. Co ciekawe, regularne wzorce korzystania z mediów społecznościowych mogą faktycznie zmienić strukturę naszego mózgu. Niektóre badania wykazywały, że intensywne scrollowanie przez dłuższy czas jest związane ze zmniejszeniem gęstości istoty szarej w obszarach odpowiedzialnych za samoregulację i kontrolę impulsów. Czyli można powiedzieć wprost, że to nas ogłupia i powoduje, że mózg pracuje gorzej. Kolejne na, na naszej tapecie powinny znaleźć się psychologiczne aspekty uzależnienia od scrollowania. Dlaczego niektóre osoby są bardziej podatne na wpadnięcie w tą pułapkę? Przede wszystkim jest to bardzo prosty mechanizm ucieczki. Ucieczki od nieprzyjemnych emocji. Scrollowanie często służy nam jako mechanizm radzenia sobie z nieprzyjemnymi emocjami i stanami psychicznymi. Badania pokazują, że sięgamy po telefon najczęściej, gdy czujemy się znudz- znudzeni. To prawie osiemdziesiąt procent przypadków. Doświadczamy niepokoju, prawie sześćdziesiąt procent przypadków. Czujemy się samotni, czterdzieści procent przypadków. Lub próbujemy uniknąć trudnego zadania, też prawie czterdzieści procent przypadków. Media społecznościowe oferują natychmiastową gratyfikację i odwrócenie uwagi od nieprzyjemnych stanów. To forma eskapizmu cyfrowego. Eskapizm to zjawisko polegające na ucieczce od rzeczywistości i problemów codziennych przez oderwanie się od nich i przeniesienie się do świata iluzji, marzeń lub wyobrażeń. Jest to strategia radzenia sobie ze stresem i trudnościami, która może przybierać różne formy, w tym tą właśnie formę cyfrową, ucieczka w ten świat cyfrowy. Kolejną rzeczą jest samotność i potrzeba przynależności. Bardzo smutny czynnik, a jak bardzo częsty i pogłębiający się w dzisiejszych czasach. Jako istoty społeczne mamy głęboką potrzebę przynależności i kontaktu z innymi ludźmi. W dzisiejszym społeczeństwie, gdy, gdzie tradycyjne więzi słabną, media społecznościowe oferują namiastkę wspólnoty, substytut. Paradoksalnie jednak badania konsekwentnie pokazują, że intensywne korzystanie z mediów społecznościowych często prowadzi do zwiększonego poczucia samotności. I wtedy tworzy się błędne koło, z którego bardzo ciężko się wydostać.
Jeszcze jedną rzeczą jest teoria dysonansu poznawczego. Nawet gdy zdajemy sobie sprawę, że scrollowanie pochłania nasz cenny czas, często kontynuujemy tę czynność. To przykład dysonansu poznawczego, nieprzyjemnego stanu, który pojawia się, gdy nasze zachowania są sprzeczne z naszymi przekonaniami. Aby zmniejszyć ten dysonans, często racjonalizujemy swoje zachowanie. Mówimy sobie, to tylko kilka minut, wszyscy tak robią, muszę być na bieżąco, muszę jakoś zabić czas. Przez te wszystkie techniki, mechanizmy, sposoby oddziaływania na nas degenerujemy się, tracimy. I w tym wszystkim warto znaleźć strategię na odzyskanie kontroli, bowiem dobra wiadomość jest taka, że możemy odzyskać kontrolę nad naszymi nawykami. Oto parę sprawdzonych strategii. Przede wszystkim świadome korzystanie i sprawdzenie, na jakim jest się poziomie, jaki ma się problem. Pierwszym krokiem zawsze jest świadomość. Możemy zainstalować aplikację monitorującą czas spędzany na social mediach lub zapisywać sobie czas, orientować się, ile spędzamy czasu, na przykład przez tydzień, obserwować swoje nawyki, na razie bez oceniania. Potem sami zobaczymy, jaki jest obraz sytuacji i jak sprawa wygląda. Możemy również projektować swoje cyfrowe środowisko. Możemy wyłączyć wszelakie rodzaje powiadomienia, ustawić telefon na przykład na tryb mniejszych kolorów, mniejszych barw, co zmniejszy atrakcyjność wizualną aplikacji. Możemy usunąć wręcz aplikację z głównego ekranu. Możemy wyznaczyć konkretne godziny na korzystanie z mediów społecznościowych. Możemy także utrudniać sobie dostęp do social mediów, do telefonu. Możemy za każdym razem się wylogować z aplikacji, żeby ciężej było na nią wejść. Możemy odłożyć telefon lub wręcz go gdzieś schować, żeby nas nie korciło na przykład podczas pracy. Możemy ustalać sobie różne takie bariery, które będzie ciężko przebić, przez co nie tak łatwo i nie tak szybko będziemy chwytali po ten telefon. A z czasem, kto wie, może się nawet poirytujemy i z biegiem czasu przestaniemy to robić. Ile razy mieliśmy tak, że założyliśmy sobie nowe konto gdzieś, zapomnieliśmy hasła, wylogowało nas. I przez to de facto żeśmy odpuścili, bo było to bardziej wkurzające niż satysfakcjonujące. Kolejną rzeczą jest znajdowanie alternatywnych źródeł dopaminy. I tu może leżeć cały szkopuł. Nasz mózg potrzebuje stymulacji dopaminy. Musimy jakoś się stymulować, ale zawsze możemy to zrobić w o niebo zdrowszy sposób. Aktywność fizyczna, przebywanie na łonie natury, rozmowa z bliską osobą, hobby. Wszystkie te czynniki również stymulują wydzielanie dopaminy, ale nie prowadzą do uzależnienia, przynajmniej nie do takiego negatywnego.
A warto rozwijać się sportowo, duchowo, społecznie, hobbystycznie. Podsumowując, media społecznościowe są potężnym narzędziem, które może wzbogacać nasze życie lub je zubażać. Wszystko zależy od tego, jak ich używamy. Scrollowanie bez końca nie jest wynikiem słabej woli czy braku dyscypliny. To nie zawsze to. Często to rezultat precyzyjnie zaprojektowanych mechanizmów przez bogatszych i sprytniejszych od nas, którzy wykorzystują naturalne tendencje naszego mózgu. Odzyskanie kontroli zaczyna się od, od zrozumienia tych mechanizmów i wprowadzenia świadomych zmian w naszych nawykach. Nie chodzi o totalne wyzerowanie mediów, telefonu, bo oczywiście to nam jest w dzisiejszych czasach potrzebne, ale o to, by nie przejść obok tego bezrefleksyjnie, by nie konsumować bezrefleksyjnie i nie pogrążać się. Na koniec zadajmy sobie pytanie, co moglibyśmy zrobić z tymi dodatkowymi dwoma godzinami dziennie, z tym miesiącem w roku, z tymi miesiącami w skali na przykład kolejnych trzydziestu lat naszego życia. Może nauka języka, spędzanie czasu z bliskimi, rozwijanie pasji, znalezienie hobby, dorabianie sobie. Życie jest zbyt krótkie, by scrollować bez końca. A teraz, moi drodzy, chciałbym usłyszeć o waszych doświadczeniach. Czy rozpoznajecie się w tych wzorcach? Czy łapiecie się na scrollowaniu długim? Czy podzielacie opinie o tych wszystkich mechanizmach? Jakie strategie pomagają Wam kontrolować czas spędzany na mediach społecznościowych? Podzielcie się w komentarzu, byśmy wszyscy mogli sobie wzajemnie pomóc. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij proszę zostawić kciuka w górę i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o psychologii i prozie życia codziennego. O tym, jak ulepszać nasze życie. Możesz także udostępnić ten film znajomym, którzy mogliby z niego szczególnie skorzystać, jeśli scrollują za dużo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was gorąco. Do usłyszenia. AmBitny.